Zielonego pojęcia, widzowie, nie mam, o co chodzi ze skrzynią Clutch. Naprawdę. To już nie jest zabawne, kiedy się to dzieje siedemdziesiąty ósmy raz. Jak się to zdarzyło pierwszy, drugi, trzeci raz, to było może i zabawne. Ale jak to się już dzieje regularnie, od kilku miesięcy, że ta skrzynka po prostu dos- dostaje wylewu i nie wiadomo, co się z nią dzieje, to już nie jest śmieszne. Yy, no, jakby mamy takiego upośledzonego kolegę, <laughs> który jest na osiedlu. Czasami dajemy mu pograć w piłkę, ale tak nie za dużo, bo się szybko męczy. No i to jest właśnie skrzynia Clutch. No, kolejny raz wykres świruje pawiana. Mam nawet zlecenie kupna za dziewięćdziesiąt trzy grosze, tak z ciekawości czystej, czy to się da kupić. Spoiler, nie da się. Dzieją się tu znowu jakieś niewyjaśnialne cudawianka. W ogóle nie wiadomo, o co chodzi. I pewnie kolejny raz ta skrzynka na tym, że ma tego, no ma, ma tą swoją chorobę, pewnie znowu się wybije w cenie, no bo zawsze po tym czymś ona się wybijała. Oczywiście to nie jest w żaden sposób y, pewne i to jest taka bardziej śmieszna spekulacja, że gdyby się tak okazało, no to kolejny raz skrzynia Clutch by się po tym wybiła. Tylko problem jest taki, że tej skrzynki nie ma jak kupić. W sensie, bo nawet nie wiadomo, ile ona kosztuje. Zrobisz, na, bo tu ceny się tak zmieniają, że <laughs> dziesięć, dziesięć tysięcy schodzi na sekundę, nagle jest siedemdziesiąt groszy warta i no, nie powiem, widzowie, no ale to, to jest dosyć mało zabawne, co tu się wydarza <laughs> właściwie. I wystawia ten przedmiot za osiemdziesiąt osiem groszy, ktoś wystawia przedmiot za złotówkę, wystawia przedmiot drożej, kupuje przedmiot drożej, wystawia... No są, są tu jaja, po prostu. No i nie wiem, co mam o tym powiedzieć. No kolejny raz skrzynia Clutch po prostu dostała wylewu.